W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku siedzieliśmy w Papai i zastanawialiśmy się nad szczególnie ciekawymi postaciami w, w sporcie. A że mamy tę, tę, tę możliwość realizowania fajnych projektów, to oczywiście naturalną rzeczą jest to, że, że Kuba był jedną z pierwszych postaci, o których, o których pomyśleliśmy. I to był styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego. W maju e, dwa tysiące dwudziestego drugiego doszło do pierwszego spotkania, pojechałem do Krakowa, usiedliśmy z Kubą, porozmawialiśmy, e, no i później było kilka miesięcy e, rozmów, poznawania się, aż wreszcie Kuba powiedział, wiesz co, chyba, e, chyba, chyba to czuję i chyba, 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 chyba to zrobimy. No i ja wtedy powiedziałem, dobra, to, to ja przyjeżdżam i, i przyjedzie Janek, reżyser, poznacie się i zobaczymy, czy to zadziała. To był grudzień, tak? dwa
To był grudzień.
Co na tym spotkaniu, bo Kuba coś tam już mówił, ale nie, nie słyszałem, co to było.
tysiące dwudziestego drugiego.
No, wszedłem, zmierzył mnie wzrokiem od góry do dołu, zobaczył metrykę, trochę się chyba zdenerwował, <laughs> zdziwił.
Nie no, zdziwił się, no. Janek miał dwadzieścia pięć lat.
Tak jest, więc to było takie pewnie pierwsza jego reakcja. I mieliśmy gadać o filmie, mieliśmy przygotowaną prezentację, opowiedzieliśmy, o czym będzie film, a zaczęliśmy gadać o emocjach i tak ta rozmowa płynęła, płynęła, aż minęło kilka godzin i Kuba chyba był już troszkę przekonany, że zaczęliśmy myśleć podobnie o tym, co chcemy powiedzieć, a nie jak chcemy powiedzieć i o tych emocjach, które są w tym filmie najważniejsze.
Tak. Znaczy to też ciekawe było to, że spodziewaliśmy się tego, że Kuba będzie miał dla nas godzinę, pogadamy i pojedzie, nie?
Tak.
I to, to było tak, że myśmy siedzieli, no tak, że musieliśmy kupić nowe bilety na pociąg <laughs> e, i to było naprawdę kilka godzin rozmowy.
Te emocje, ja już ten film widziałem. E, emocje w filmie są rzeczywiście duże od początku, gdzie tak e, lekko uderzacie w te najmocniejsze tony, z takim nawiązaniem, że to, co najmocniejsze, jeszcze nas czeka. E, natomiast ta historia o tragedii Kuby nie jest wcale takim głównym wątkiem, który ten film prowadzi, bo tam tych historii jest bardzo wiele i Kuba tak naprawdę był chyba takim dobrym współkompanem tej filmowej produkcji, bo on chyba się na dużo rzeczy zgodził. Ja mam takie tylko wrażenie.
Ja myślę, że Kuba był perfekcyjnym bohaterem tego, no bo to jest człowiek, który zawsze daje sto procent z siebie i tutaj też tak było.
No bo... Tak.
On był zawsze przygotowany, umówiliśmy się też na początku między sobą we trójkę, tak. że ten film robimy na sto procent. Nie ma tematów tabu, mówimy wszystko, mówimy otwarcie, nie boimy się trudnych pytań. I Kuba no to spełnił tę obietnicę. Jak weszliśmy na rozmowy, to nie było żadnego pomidor, tylko zawsze było prawda, która często powodowała, że i obie strony płakały podczas wywiadu.
Tak, znaczy ja myślę, że to, co było super istotne w produkcji tego filmu, to jest to, że myśmy zawarli umowę dżentelmeńską, czyli rozmawiamy o wszystkim, nie ma tematów tabu. Co się pojawi w filmie, no to jest nie to, co chcielibyśmy, bo nam się to podoba albo nie, tylko to, co jest wartościowe dla widza. I, i ta umowa została dotrzymana przez wszystkie strony.
Ale to nawet to, co powiedziałeś, że ta tragedia nie jest tym, co jakby siedzi nad tym filmem przez cały czas. I bo chcieliśmy też być uczciwi i fair wobec, wobec rodziny Kuby, wobec samego Kuby, dlatego nawet jak na początku chronologicznie, teoretycznie powinna być tam ta tragedia, to my tylko ten wątek zaczynamy, zaczepiamy, że on będzie i dajemy mu wybrzmieć na końcu filmu jako tak naprawdę pewnego rodzaju puentę, no bo ten film jest o tym, żeby się nie poddawać.
To powiedzcie teraz szczerze, ile razy do Zbigniewa Bońka dzwoniliście? Zdradzamy szczegóły produkcji.
Wiele.
I czy to y, tylko wy, czy jeszcze być może różnymi kanałami i, i, i mocami próbowaliście?
Kiedy dostaliśmy oficjalną odmowę, po prostu to zastopowaliśmy naszych dalszych, dalszych prób.
Ja też dzisiaj nawet próbowałem do Zbigniewa Bońka w kilku słowach zadzwonić. Często do mnie odbiera, ale w ostatnim czasie nie. I się zastanawiam, ta odmowa była taka po prostu, że, że, że odebrał, powiedział, że nie chce, dziękuję. Jakie były takie argumenty, że on nie chciał się jako chyba jedyny wypowiedzieć?
Tutaj bez argumentów. Po prostu kulturalne odmówienie. To też nie jest obowiązek, żeby w czymś wystąpić. To było jego, jego prawo, żeby tu być, a nie obowiązek. Więc wydaje mi się, że, że prezes Boniek no, podjął swoją decyzję i, i that's okej.
A mieliście kogoś, na kogo, kogo chcieliście, żeby w tym filmie był i, i się też nie udało? Z jakichś takich, nie wiem, magicznych nazwisk? O, tu widzę, że być może ktoś taki był.
No, poczekaj, kto? Kto? Dobra. <laughs> Powiemy?
Ta, no, no teraz już tak, teraz już tak.
No dobra. No.
Rzeczywiście, dobra, nie, ale znaczy trzeba powiedzieć sobie jedną rzecz. Kuba jest osobą, która otwiera drzwi i budzi taki szacunek, że absolutnie wszyscy chcą rozmawiać o Kubie.
Otwiera drzwi.
Albo bardzo, bardzo prawie wszyscy.
I to też jest ciekawe, nie dość, że chcą, to, to trochę tak działa w tym, zresztą komu o tym lepiej opowiedzieć niż wam, że rzeczywiście jak wchodzisz na wywiad z piłkarzem, to jest piętnaście minut.
Tak. Nie?
I tak było z Marco Reusem czy z Matsem Hummelsem rzeczywiście, ale jak na przykład podjechaliśmy do Jurgena Kloppa, to było piętnaście minut, które przerodziło się tam w godzinę dwadzieścia opowieści, bo Jurgen miał taką wielką sympatię do, do Kuby, że po prostu chciał cały czas opowiadać.
Tak.
Rzeczywiście no nie było takich, e, takich sytuacji, gdzie ktoś odmówił nam poza Zbigniewem Bąkiem udziału w filmie.
Tak.
Była jedna rzecz, którą chcieliśmy zrobić szaloną,
No dobra, no bo chcieliśmy zrobić tak, no chcieliśmy rozmowę z Russelem Crowe zrobić. Dlaczego? Dlaczego miał być Russell Crowe?
dlatego że, dlatego, że Russell tweetował o Kubie w dwa tysiące szesnastym roku podczas ten. Chcieliśmy zaczepić takim wątkiem, trochę komediowo, trochę pokazać coś takiego, ale nie dobiliśmy się mimo prób.
Tak, ale w ogóle słuchajcie, chyba się film zaczyna, ja muszę e, wypowiedzi, e, zacząć tę, tę imprezę. Także ja muszę lecieć.
Dzięki serdeczne.
Bardzo dzięki, super rozmowa. Dzięki.
Dzięki bardzo.